Wczoraj moher.
Dzisiaj moher.
Zawsze moher.
Siostry, jest rozkaz centrali, aby przed wyruszeniem oddziałów w las zrobić przegląd stanu bojowego. No, meldujcie, Gdańsk.
200 świetnie wyszkolonych moherów z grupy prałata Henryka Jankowskiego. Uzbrojenie podstawowe, zaostrzone parasolki, proce, laski, w tym dwie laski dynamitu. Jest też 50 moherów wyszkolonych w zadaniach dywersyjnych, takich jak duszenie dziennikarzy śmierdzącą pończochą.
Dziękuję, siostro. Jak tam stan bojowy w Toruniu? Meldujcie.
Mam dokładne dane. 420 moherów bazy głównej Radia Maryja. Do tego około 1000 moherów wspomagających. Mustra, defilady, parady. Wszystko wyćwiczone do perfekcji. Broń podstawowa, kozie kupy opakowane w gazetę wyborczą.
No, mam także meldunki z Poznania. No, tutaj nie jest wesoło. Zaledwie 5 moherów, z czego 10 już zmarło. No, w Krakowie podobnie. Kiedyś był tutaj duży oddział moherowy, ale niestety połowa przeszła na judaizm. Około 100 osób nadal chce walczyć, ale tylko wieczorami, bo w ciągu dnia dorabiają jako babcie klozetowe w Carrefourze.
No ale doskonałe informacje przychodzą z Białegostoku. Działa tam grupa uderzeniowa imienia świętego Bonifacego, wysławiona pobiciem kibiców Jagiellonii Białystok. Przewodzi im Jadzia Cyngiel, pseudonim Krwawy Moher. Główna broń damskie torebki ze sztabkami ołowiu.
Aha, dobre.
Nieźle trzyma się też Lublin.
O, o.
Mamy tu trzy niezależne oddziały pod wezwaniem Piotra Rubika.
O.
Dowodzi niezwykle niebezpieczna kobieta, pułkownik Regina Ślina, pseudonim Ziobro 4. Broń podstawowa, stare skarpety i taborety.
O, dumą naszego zgromadzenia jest oddział warszawski. Tam zgromadziły się spadochroniarki moherowe z całego kraju. Oddział warszawski wysławił się wieloma widowiskowymi akcjami, między innymi takimi jak kradzież stringów Chippendalesom, czy
A, pobiły kogoś! Dzielne dziewczyny!
<laughs> pobicie rekordu seksualnego świata w klasie zabytkowej.
Aha. Oh.